Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Długi sześć prawy i zakręt trzy lewy. trzydzieści, sześć lewy i sześć prawy. Długi sześć lewy i ostrożnie długi dwa prawy przy znaku. trzydzieści, sześć lewy otwarty przez szczyt trzydzieści. Długi cztery lewy pięćdziesiąt. Bardzo długi cztery prawy zać. Zakręt trzy lewy. siedemdziesiąt. sześć lewy i hopa trzydzieści. sześć prawy i hopa trzydzieści. sześć szczyt i długi sześć lewy pięćdziesiąt. Długi sześć prawy przez szczyt trzydzieści. Hopa i sześć prawy i ostrożnie długi trzy lewy rów. Długi pięć prawy zać i zakręt dwa lewy. Zakręt trzy prawy. trzydzieści. sześć prawy przez szczyt, otwarty bardzo długi. I ostrożnie szczyt i cztery lewy nie tnij i zakręt dwa prawy. trzydzieści, sześć szczyt i pięć lewy. I trzy prawy trzydzieści. Długi trzy lewy. I szczyt i sześć prawy. I pięć prawy przez hopę i długi pięć lewy nie tnij. I sześć prawy przez szczyt długi i cztery lewy. Hopa trzydzieści. Ostrożnie cztery prawy zać przez szczyt drzewo. I długi trzy lewy. Ostrożnie długi trzy prawy zać do dwa. Przez szczyt trzydzieści, długi trzy lewy.
I sześć lewy przez szczyt pięćdziesiąt. pięć prawy pięćdziesiąt. Szczyt i długi pięć lewy zać i wąsko i ostrożnie cztery lewy. I długi szczyt i trzy prawy. I sześć lewy i długi trzy lewy przez szczyt nie tnij. I sześć prawy i szczyt. Długi sześć lewy przez metę pięćdziesiąt i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Długi sześć prawy. I bardzo długi sześć lewy zać do pięć. siedemdziesiąt. Ostrożnie, dwa prawy przez szczyt siedemdziesiąt. cztery prawy i cztery lewy pięćdziesiąt. Szczyt trzydzieści, zakręt dwa lewy. pięćdziesiąt, sześć prawy. cztery prawy. I sześć prawy trzydzieści, długi sześć prawy. I długi sześć lewy i zakręt trzy prawy. trzydzieści, długi sześć lewy. Zakręt pięć lewy trzydzieści. sześć szczyt siedemdziesiąt. pięć prawy i długi sześć lewy. trzydzieści, ostrożnie cztery lewy. siedemdziesiąt, sześć lewy. I długi pięć prawy prosta pięćdziesiąt. trzy prawy. I sześć lewy trzydzieści, ostrożnie trzy prawy wąsko. siedemdziesiąt. Uwaga, długi pięć lewy, zać przez wąski most i trzy prawy.
trzy lewy pięćdziesiąt. Zakręt dwa lewy. I sześć lewy przez szczyt i bardzo długi sześć prawy zać do cztery wąsko. Ostrożnie trzy lewy wąsko. pięć prawy pięćdziesiąt. sześć lewy i sześć prawy przez metę. I sześć lewy trzydzieści i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. siedemdziesiąt zakręt długi dwa prawy nie tnij. pięć lewy przez szczyt i sześć prawy przez hopę trzydzieści. Ostrożnie cztery prawy przez szczyt wąsko i sześć lewy przez szczyt. I długi pięć prawy zać i szczyt i zakręt dwa lewy nie tnij. I długi trzy lewy przez szczyt. I sześć prawy i ostrożnie cztery prawy przez szczyt i trzy lewy rów. I sześć prawy pięćdziesiąt. Długi szczyt i sześć prawy zać do długi cztery. Długi sześć lewy i do lewej przez hopę pięćdziesiąt, ostrożnie zakręt dwa lewy. pięćdziesiąt, cztery lewy. pięćdziesiąt. cztery prawy i trzy lewy.
I długi trzy prawy. trzy lewy trzydzieści. Długi trzy lewy rów. trzydzieści hopa i cztery prawy przez hopę zać do dwa. I trzy lewy. pięć lewy pięćdziesiąt. sześć prawy przez szczyt i sześć prawy przez szczyt. I pięć lewy rów pięćdziesiąt. Duża hopa i trzy prawy nie tnij. I trzy lewy otwarty trzydzieści. Bardzo długi pięć prawy zać. I długi cztery lewy. I sześć prawy pięćdziesiąt. Lewy i ostrożnie pięć prawy. Szczyt i szczyt długi sześć prawy pięćdziesiąt. Hopa i ostrożnie duża hopa i długi cztery lewy nie tnij. I sześć lewy i sześć lewy przez szczyt. Hopa po środku trzydzieści. Długi cztery prawy. Ostrożnie sześć lewy zać, do trzy szczyt rów po zewnętrznej. I pięć prawy i długi sześć lewy pięćdziesiąt. Długi cztery prawy przez szczyt trzydzieści. sześć lewy pięć prawy przez szczyt zać pięćdziesiąt. cztery lewy nie tnij pięćdziesiąt. pięć lewy i pięć prawy zać. I długi pięć prawy zać. I sześć lewy i sześć prawy nie tnij i hopa po środku. trzydzieści ostrożnie do prawej przez hopę i sześć prawy. Hopa i sześć prawy przez szczyt trzydzieści. Ostrożnie pięć lewy siedemdziesiąt. sześć lewy i ostrożnie sześć lewy przez hopę trzydzieści. Szczyt i długi cztery prawy przez szczyt i zakręt nawrót lewy. trzydzieści, długi sześć szczyt i sześć lewy. I sześć prawy przez hopę i długi sześć prawy. pięćdziesiąt, sześć szczyt, trzydzieści, długi cztery lewy zać, do zakrętu dwa nie tnij. Prosta pięćdziesiąt.
I sześć prawy przez hopę i bardzo ostrożnie duża hopa. I w dół i sześć lewy. I sześć prawy przez szczyt trzydzieści. Długi pięć lewy zać przez szczyt nie tnij. I sześć prawy przez szczyt i duża hopa do prawej. I duża hopa i długi sześć lewy przez hopę. I sześć prawy przez szczyt i pięć lewy. Ostrożnie cztery prawy przez hopę. I sześć lewy i sześć prawy przez dużą hopę. I sześć lewy przez hopę i długi sześć lewy. I prosta hopa i sześć lewy przez hopę trzydzieści. Ostrożnie duża hopa i sześć lewy. Długi cztery prawy przez metę pięćdziesiąt i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt nie tnij i ostrożnie sześć prawy nie tnij. I sześć lewy przez hopę. sześć lewy i prawy. Przez szczyt i długi pięć prawy zać. I cztery lewy przez hopę. I sześć prawy i trzy lewy otwarty długi. I ostrożnie trzy prawy nie tnij. pięćdziesiąt. Do lewej przez szczyt i pięć prawy nie tnij. trzydzieści, pięć lewy przez hopę. I pięć prawy tnij. I sześć lewy hopa pięćdziesiąt. sześć lewy i pięć prawy. siedemdziesiąt. Zakręt sześć prawy pięćdziesiąt. sześć lewy i hopa. I pięć prawy przez dziury i dziury. I sześć lewy przez szczyt. Długi sześć prawy zać, drzewa. I sześć prawy przez hopę trzydzieści, ostrożnie dwa lewy rów.
Długi sześć prawy. I zakręt trzy lewy. sto. Długi sześć prawy i ostrożnie trzy lewy przez szczyt. I sześć prawy tnij. I sześć lewy i ostrożnie cztery prawy nie tnij. I sześć lewy. Długi trzy prawy, drzewo. pięćdziesiąt, ostrożnie sześć lewy wąsko przez most. trzydzieści sześć prawy przez hopę i ostrożnie trzy lewy przez hopę. I sześć prawy przez szczyt i zakręt dwa lewy. I sześć prawy i sześć lewy tnij. I długi sześć prawy zać do trzy nie tnij. I długi cztery lewy nie tnij. trzydzieści hopa pięćdziesiąt. Duża hopa pięćdziesiąt. Długi sześć lewy zać do cztery nie tnij. siedemdziesiąt. Ostrożnie sześć lewy wąsko przez most. I sześć prawy pięćdziesiąt. Duża hopa pięćdziesiąt. Długi cztery prawy przez szczyt. I sześć lewy i hopa. I sześć prawy i szczyt i sześć lewy. pięćdziesiąt. sześć prawy. I sześć szczyt i ostrożnie szczyt i pięć lewy nie tnij. I długi sześć prawy zać przez szczyt i uwaga pięć lewy przez bardzo wąsko most. I sześć prawy i długi sześć lewy zać. I sześć prawy. Długi sześć lewy przez metę. pięćdziesiąt i stop.